No, dzień dobry ogółem widzom. Właśnie przygotowałem obiad pyszny. O, to kiełbaska boża, makaron, tu sałatka, pomidorki, szczypiorek i przyprawiłem. O, i Krzysio też ma. Też dla Krzysia, dla Krzysztofa też dałem, bo ludzie mówią, że no, trzeba w zgodzie żyć, a nie jak ludzie gadają różne bzdury. I właśnie to smacznego.
Również smacznego. O, ktoś przyjechał.
O. Nie ma trzeciej osoby, żeby kamerę.
Tak?
Co?
Mhm. Idę.
Mm, makaronik. Do tego sałatka boża. Bardzo dobre. Ktoś przyjechał samochodem, jakiś widz. No. A napiłem się trzy i dwa mleka i miałem iść na terapię alkoholową i musiałem zadzwonić, bo kręciło mi w żołądku.
Ale dobrze, że szybko wróciłem do domu i po prostu musiałem zadzwonić do przychodni, do mojej terapeutki, żeby y, wstrzymać dzisiaj i powiedziałem, dlaczego tak się stało i po prostu ona uwierzyła w to, znaczy uwierzyła, bo to prawda była, co dla niej ja powiedziałem. I właśnie umówiłem się na inny termin. Zrozumiała. Bardzo miła terapeutka. I ogółem serdecznie ją pozdrawiam, że no wyszedłem z domu i tu kaplicę i zakręciło mnie po prostu żołądek i obawiałem się pewnych sytuacji i musiałem właśnie wrócić do domu. I właśnie widz przyjechał. Za to wszystko szczęść Boże, że ludzie nam w jakiś sposób pomagają i rozumią nasze po prostu sytuacje. My nie jesteśmy żadną rodziną. My jesteśmy znajomymi. Po prostu trzy lata ponad temu powiedział, czy chce, chciałbym u niego zamieszkać, bo sam mieszkał, ani y, mamy, ani taty, ani brata. I po prostu nie byłem na początku chętny, ale było tyle po prostu y, jedzenia z tych paczek. Z drogi właśnie wzięliśmy i powiedziałem, to poczekaj Krzysiek. I Myślę, że będę sam święta spędzał i zawsze od tamtej pory zawsze święta spędzamy jak rodzina. Jak, tak, jak to się mówi, ja mam nazwisko Suchodolski, on Kononowicz, ale szanujemy się jak ogółem jak bracia. Właśnie poszedł tam rozmawiać. Mm. Bardzo dobry obiadzik. Muszelki. Makaron muszelki. Wsypałem trochę wegety, do tego y, ciutkę oleju, żeby lepszy makaron był, i przyprawy do grilla. Wszystko do smaku. I trochę soli z pieprzem. I bardzo pyszne. No nie, nie wiem jak to, czy to ja wszystko zjem od razu. Bardzo dobre. O, jak to wygląda. Trochę szczypiorku było, bo z cebuli trochę podrosło i po prostu tam niedużo było. I o, i chciałem jeszcze powiedzieć, pozdrawiam tych ludzi, co nas w jakiś sposób szanują. Są wspaniali ludzie, po prostu, jak to się mówi. O.
O, bardzo dobre. Kto to był?
Z, z Dąbrowy Białostockiej. O, można pozdrowić od razu na filmiku, bo, bo prosili. Majstrów z Dąbrowy Białostockiej. Pozdrów.
To pozdrawiam właśnie majstrów.
Wszystkich majstrów z Dąbrowy Białostockiej.
No właśnie, pozdrawiamy. I mówili, że obiadzik jemy?
Mhm. I chcieli zdjęcie zrobić? Jest cudowany?
Co?
Wódkę. Tak. Ja powiedziałem wódki nie.
No, bo ogółem nie jestem żadnym ja alkoholikiem i alkoholu nie piję. Wolę dobry obiad z- zrobić i zjeść.
Dołożyć jeszcze sałatki?
Nie. Na razie. To powoli trzeba jeść, a nie od razu wcinać, jak nie wiem co. Właśnie taką pogodę w letnią to więcej trzeba gotowanego jeść. A nie smażone. Kiedyś właśnie jak miałem operację, to nie wiem, w dwutysięcznym, nie, w dziewięćdziesiątym czwartym chyba, to y, zrobiłem jajka z cebulą, podsmażyłem i właśnie wrzód pękł. Miałem operację i ledwo właśnie w gigancie w szpitalu mnie odorkowa-, uratowali, jak to się mówi, już blady byłem. Dzięki ogółem Bogu, jak to się mówi, żyję. Tak musiało być. Bóg po prostu, Jezus, Jezus Chrystus zna każdą duszę od początku do końca, jak to się mówi.
Tak chciał. Tam wyjeżdżał
I ogółem szczęść Boże.
z żoną. Ja mówię, panie Dariuszu, to co, płot?
Ja trochę pojadłem, już zostało mi. A ty się nie patrz, tylko... A to idź na podwórko. Patrzy się na ulicę. Jak ja nagrywam ciebie, to nie lubisz, jak ciebie się nagrywa.
Nie. O, kiełbaska. Mm. Makaronik. Makaron.
Makaron dobry, bo, bo przyprawiłem.
Mhm.
I trochę wagety dałem.
Bardzo dobra.
I tego wlałem gdzieś łyżkę większą tej oleju, żeby one takie lepsze ogółem było. O. Ja też będę kosztował pyszny obiad, który... A niektórzy gadają nie wiadomo jakie rzeczy, że jak to się mówi,
Następny transport.
nie, nie wierzą, a głupoty gadają specjalnie, żebyśmy się ogółem kłócili i się nie dogadywali. To tak nie powinno być. Każdy z nas jest jaki jest, ale jest i po prostu będę ten film kończył i ogółem wszystkich widzów, którzy nas oglądają, ja serdecznie, gorąco was pozdrawiam. O, chmurzy się. Radio było włączone. No, na pewno to będzie w nocy burza. I na razie trzymajcie się. Dobrego dnia i wieczoru.